Witam Was na moim kanale. W dzisiejszym odcinku zagramy w taką giereczkę. Tu jest chyba chodzi, żeby pić, no energię trzeba zbierać, tylko ściszę na maksa. Trzeba pić, piciu jakieś. I tutaj coś mamy. Wymagane tutaj jest, ok. Ok, o co tu chodzi? Ok, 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 ok. Bo to plus jakiś był, ok. O co tu chodzi? Ała. To mogę sobie potem skakać? I tak, o dobra, ja rozumiem już. O, tam, tu będzie fajnie teraz. Nie ma minusu żadnego. No ja sobie poproszę plusy. Jakieś nagrody tutaj mamy. Co tutaj mamy? Okej. Koło fortuny mamy. Okej, obrócimy to koło fortuny. No, mało wygranych. Mam nadzieję, że sobie chociaż jajko za to kupię. Rebirthów nie robię. Gdzie ja od razu najlepsze? Otworzę jedno. Nic. <clears throat> Dzięki. Okej, tutaj też kupię jedno. Rebirtha se teraz zrobię. Mam nadzieję, że będę lepszy. Rebirthy, okej. Co? Nie, to jeszcze nie. Za Robuxy nigdy. Aj kurde. Jedna wygrana lub dwie, no dwie. Ale ja to szybko uzbieram. Ten, okej. Jakiś awatar mogę inny stworzyć, ale nie za bardzo. O, pustynia tam jest do odblokowania. 38 tysięcy trzeba mieć. O Jezus, ten jakiś za darmo pet jest, okej. To ja tyle nigdy nie uzbieram. Albo i... Dobra. Wyposaż, okej. Napoje energetyczne. Okej, tego mam teraz. 3000 energii muszę mieć po następny. <clears throat> Jak będziemy mieli 3000 energii, to sobie kupimy to. Nawet szybciej. Uuu, dużo tam jest. <clears throat> 48. Okej. Widzimy się, kiedy będę miał te 3000. Trochę to zajmie. Nawet mam trochę więcej niż 3000 i możemy iść tutaj. Już sobie założyłem te nowe picie. Okej. Okay. Ale plus, plus. Ja, ile tych plusów? No trochę minusy. 4000 już mam. Okej. Ile trzeba mieć na następne? Dużo zwycięstw mam.
<clears throat> To ja tyle nigdy nie uzbieram. Ciężko to się zbiera. Indeks zwierzaków, okej, złote zwierzaki. Przydałoby się pety kupić. Okej. Codzienna skrzynia, okej. I ile nam się posypało tego. Chodźmy sobie kupić jajko jakieś za 300. O, to dopiero coś. Dobra, co tu będzie? Nie, owca jakaś. Nie teraz, jelly fruit. Okej. Krowa. Mam nadzieję, że teraz lepsze. A i krowa. Zwykła krowa, normalna. Najlepsze wyposażenie, okej. Dobrze. Wale. A, mogę sobie to. Let's go. Okej. Wow. Te zwierzaki nigdy nie powrócą do sklepu już. <clears throat> Ostatnia okazja na nie jest. Jak lubi tą grę, no to właśnie teraz macie okazję, żeby kupić. 18 tysięcy. No to już jestem bogaty. Dobra. 15 tysięcy wygranych to mi będzie łatwiutko. Tutaj trzeba mieć 200. Ile? Wow, ludzie to przechodzą. A to tylko takie coś, no to łatwa <clears throat> gra. No. Jest, mam 25 tysięcy w końcu. Ja myślałem, że nigdy tyle nie uzbieram, bo to tak ciężko, to się klika tylko w to. A tak to już mam, no u mnie jest piąta minuta nagrywania. A da się przeskoczyć? Da się. Dobra, chyba 31. Tak o. Nie! Przepadłem. Przepadły moje pieniążki. Uuu, tu jest 200 aż. To poskaczę se tak. I mamy 200. Minus co? Dobra, ja biorę to. Jak zauważyłem, co tu jest na końcu. To ja chętnie bym sobie tak 50 razy tam poskakał. <clears throat> No bo, no w sumie to trzeba powiedzieć, że dużo. 50 wygranych mam. Rebirtha nie robię teraz. Później se zrobię. Czekamy tutaj. Aj, same minusy. 313, a tu jest tylko minus 1. A nie trzeba na co klikać chyba. Jest! Kurde. No na co klikać trzeba? Czekaj. No i nie da się obejść. Chciałem to obejść, ale tam. Okej, mam nadzieję, że teraz coś będzie. Uuu, 400, 8, 80, ten 4 minus, okej. Nie tak źle. Uuu, chomik jakiś.
Tutaj nic. Uuu, 6 ma. Okej, 40, 346, 750, 1000. Let's go. Dobra, to jeszcze raz idę. Bo mnie stać. To idę. Była 1000. Znowu 1000. Let's go. 71 a i minus. Jestem na razie o plus, plus, okej, okej. I 277. Najwięcej to miałem 1000 coś. Okej. Pucharków też przydało się tutaj też nabić. Okej. Ten sklep jest z zwierzakami, co już nie powrócę. Darmowe zwierza. Okej, darmowy jakiś zwierzak. O, okej, zdobądź za darmo. No, muszę dołączyć do grupy i odebrać nagrodę. Lub polubić grę, powiadam ten i dołącz do grupy. To ja idę to zrobić i się zaraz widzimy. Dobra, ja już jestem, zrobiłem to. Idziemy zobaczyć, czy mój darmowy zwierzak jest. Nie, jeszcze tego nie mogę zdobyć. Okej. Czekajcie, niech się odbuguje. Dobra, jest. On jest jakiś chyba dobry. 5 ma. <clears throat> O, okej, mityczny jest jakiś motyl się nazywa tak o po polsku, po angielsku jakiś coś tam, coś będzie. Okej. Okay. Mam nadzieję, że 1000, nie, nie ma tysiaka, ale wygranych mamy 1000. Dobra, chyba najbardziej mi się w to opłaca grać, bo no, jednak żartowałem, już nie będę. Nie, dobra, zagrajmy jeszcze raz. No nie wierzę, serio, tak słabo. No nie, straciłem wszystko. Dobra, to ja poczekam lepiej. Nie będę nigdzie ani nic nie będę robił. O, mogę zakręcić koło fortuny. <clears throat> Co my nie dropniemy? Mam nadzieję, że coś fajnego. Okay, mogłem te 15 tysięcy. Nie chcę zapraszać nikogo do gry. Mhm. Co tu można porobić? O, ja mam pomysł. Otworzyć ci jajeczka. Czekajcie, co było za 300? Nie miałem wcześniej tyle pieniążków. To jest ten battle chyba. Okej, mam nadzieję, że będzie lepszy niż mój zwierzak. Jest lepszy, okej. No, w sumie powiem, że się te za 300 jajka opłacają <clears throat> niż to, co zdobyłem na razie. A może później się okaże, że fajne to było. Same plusy, same plusy, okej, okej. 46 plus, jesteśmy na minusie, jesteśmy na plusie i na największym plusie jesteśmy.
Przydałoby się te rebirfy porobić, ale chyba je zaraz zrobię. No, teraz idę zrobić rebirfy. Mam nadzieję, że będzie szybko to leciało. No, leci szybciutko. Mam taki napój, że to leci jak, nie wiem, jak błyskawica. Widzimy się, jak będę miał setkę, czyli pewnie za jakąś sekundę. Dobra, już jestem, mam stówę. Zajęło mi to, jak pytacie, ile mi to zajęło, to zajęło mi to chyba przynajmniej 3-4 minutki. Dobra, lecimy do góry. 69 minut, 200 i tu 1000 by musiał być, żeby coś poszło fajnego. 121. Mam nadzieję, że U 761 i 253. Okej, okej, okej. Nie marudzę, bo nawet fajne. <clears throat> Dawaj, dawaj, dawaj. U 813 i tysiak. Dobra. Jak przejdziemy do następnej krainy, to będę chociaż zadowolony. Jest 288, 65 minut. No, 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 no trochę źle. Nawet dużo tysięcy. 150, 160 mam. Let's go. Okej. Okay. Okej. W tym odcinku chcę przynajmniej dojść do tej krainy. Wtedy zakończę odcinek. A, właśnie przypominam. Zostawcie suba i lajka. Po więcej takich odcinków. I wpadajcie też na shorts zobaczyć. Tam dopiero co wyświetlenia lecą. Okej, 859. Okej. 200 już mam. 215 idę tam. Okej, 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 okej. Mam nadzieję, zobaczę pierw, jakie jest. Muszę ciągle lecieć. Nie. Prawo, lewo, prawo, lewo. Okej, jak zdążę w ogóle zapamiętać to. Tak o, pum, pum, pum. 500, okej. Nie! Nie, pomyliłem się. 5 koła moje. Pierwsza tak opatrzeć. Lewo i prawo. Okej, na końcu. Okej. Kupienie trzeba mieć. Dobra, pierwsze lepsze. Dobra, jest git. Musiałem trochę pomyśleć, jak to robiłem już.
Też dużo z tego się zarabia. Okej, okej, 2 koła. 5 koła. No dużo. Okej, okej. Z tego jednego się dużo zarabia. 15, no tutaj ja się nie dziwię, że ten chłop ciągle tutaj na tym grał. Bo już się nie dziwię, bo to dużo z tego się zarabia. Największy rekord to 8 koła z tego zarobiłem. Okej. Dobra, wezmę to, to i to. Okej. No to no. 3 i 6, dobra. Dobra, bo musiałem się skupić i nic nie gadałem. Okej, tutaj lewo i lewo, okej. Jakby było coś. Uuu, 2, 3. Dobra, biorę. To chyba będzie więcej niż tamte nawet. Okej, tu, tu. Lecę. Dobra. Przypominam o zostawieniu suba i lajka po więcej takiego kontentu. Okej, okej. Mam 33 subskrypcje, to jeszcze chwila i mogę robić live'y. Zostawcie tego subika, jak chcecie, żebym robił live'y. I przypominam, mój cel to jest 100 subskrypcji. Oj, źle, źle. O tysiaka tam źle się pomyliłem. Tu, tu, tu. Dobra. Okej. Tutaj będzie lewo, prawo, prawo, lewo. Okej. Okej, jeszcze chwila, chwila, dwa koła usunąłem. Co dobra. Przez mój głupi wybór. Okej. Czasami nie będę gadał, bo to się trzeba skupić na tym to bardzo. Oj, źle. Dobrze, dobrze jest. Dobra, tu. Tu, tu. Aj. W złe poszłem. Poszedłem.
Jest git. Okej. Jest! No to chyba. U, coś. Kurde. Nie pomiń, tylko kliknij w to. Dobra. Czy chcę kupić? Tak, na miliony procent chcę to kupić. Okej. Ja zdobyłem osiągnięcie jakieś. 5, 3, 4, 3, 2, 1. Let's go, mam. To będzie tyle na ten odcinek. Zostawcie tego subika i lajkela. A w następnym odcinku będzie ta giereczka. Na 5 lajków ta gra będzie. Więc zostawcie tego lajkela. Po więcej takich odcineczków. Widzimy się w następnym odcinku. Jelo!